Dzisiejsza Ewangelia porusza wiele ważnych dla całego Kościoła tematów. Mamy pytanie o tożsamość Jezusa, kim jest Jezus, ale także kim On jest dla mnie. Mamy prymat Piotra, który powinien umocnić naszą wiarę w to, że Duch Święty kieruje losami Kościoła, a to znaczy, że Kościół jako wspólnota nie może zbłądzić w wierze. Mamy przypomnienie, że Kościół nie jest zbudowany na osobie Piotra, tylko na jego wyznaniu wiary. I odtąd głosimy prawdę, którą wyznał Piotr. Jezus jest zapowiadanym Mesjaszem i Synem Boga żywego. Ale padają w tej Ewangelii z ust Jezusa słowa, na które dziś szczególnie chciałbym zwrócić waszą uwagę. Jezus w odpowiedzi na wyznanie Piotra mówi: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec. Zauważcie, że Piotr nie opiera swojej wiary tylko na ludzkim przekazie, ale ma doświadczenie spotkania z Ojcem. I tylko taka wiara może być fundamentem Kościoła. Pamiętam rozmowę z pewną osobą w średnim wieku, która deklarowała się jako osoba wierząca, ale było w niej wiele wątpliwości. Z jednej strony powtarzała, że wierzy, z drugiej zaś poddawała wątpliwość wszystko to, o czym uczy Kościół. Mówiła, a skąd wiadomo, że Jezus był Bogiem, albo skąd wiadomo, że ten Bóg naprawdę istnieje. Ostatecznie, <clears throat> tłumacząc się, że zawiodła się na Kościele, odeszła od wspólnoty. My chyba sami zapominamy, że jeśli wiara kończy się tylko na ludzkim przekazie, na tym, że moi rodzice byli wierzący, to i ja jestem, na katechezie coś się dowiedziałem o Jezusie, więc uznaję się za człowieka wierzącego, ale nie podprowadza do spotkania z Ojcem, do doświadczenia Boga żywego w moim życiu, to taka wiara nie przetrwa próby czasu. Wiara nie ogranicza się do stwierdzenia, że Bóg istnieje, bo to to i szatan wie, ale powinna podprowadzić nas do osobistego spotkania z Bogiem. A zatem, jakie są owoce mojego spotkania z Jezusem? Jakie są owo- owoce mojego spotkania z Nim? Czy to, że Bóg zaistniał w moim życiu, naprawdę coś we mnie i w moim życiu zmienia?